Siema widzowie. No że trochę mi mikrofon jakoś tak gorzej wyłapuje dźwięk i tak dalej, także sorry. Dobra, no to czyli pewnie idziemy do tego takiego lodowego miasta. I tam pamiętam, że się chyba alolańskiego Ninetalesa dostawało. Tam za zrobienie jakiegoś questa. Yy, dobra, wziąłem sobie Phanpy'ego do teamu. Nie wiem za kogo. A, bo dawaj. Weźmy sobie tego Phanpy'ego zamiast Phantumpa. No i Bata bym sobie wziął. Ale on kurde, no troszkę useless będzie. A Trumbeak będzie bardziej useful, bo on jest ewolucją, nie wiem, jest trochę silniejszy. Przez to jaskinkie, jaskinkie się szło. Mam wrażenie, że ten odcinek będzie taki bardzo skondensowany. Ostatnio odcinek się tak starałem też zrobić, nie? Że to był trochę taki bardziej dynamiczny, że wycinałem tak dosyć dużo rzeczy, że tak wiecie, jakieś takie randomowe momenty też były i w ogóle taki chaos troszkę był. Jakby ja to tak, tak specjalnie tak zmontowałem, żeby taki chaos był w poprzednim odcinku. No i chyba w tym odcinku będzie podobnie, bo trochę mi się gadać szczerze nie chce. W ogóle to miałem teraz w Lola zagrać, ale uznałem, że nagram odcinek, bo czemu by nie, bo w sumie bym jednak se zagrał w te Pokemony. A trochę gadać mi się nie chce, także w ten sposób. W ogóle ostatnio jak grałem na serii, to co odcinek niemalże zmieniałem sobie outfit. Także sobie teraz też, też tak zrobimy. A ten biały fajnie wygląda. No i git. No i postać zmieniona i nic to nie zmieniło w naszym let's playu, aczkolwiek y, jest to jakiś powiew świeżości. Oczywiście Phanpy już dostał pierdol. A on ma chyba multihita ten Trumbeak, nie? Czekajcie, zrobię, wiecie co zrobię? Save state'a zrobię oczywiście standardowo. Zgadza się, cheatuję. Witamy na tym kanale. A to jest skilling, nie multi-hit, czy jak to tam powiedziałem. Zobaczmy, jak wygląda ten Spirit Break, bo ja tego ataku nie widziałem, to nie wiem, czy to jest jakiś nowy atak, czy jakiś, nie wiem, nie wiem co w sumie, no. A to w ogóle Gligar tu jest, o kurwa. Bo napierdalamy się na rollouty. Ja oczywiście pierwszy rollout to dam, to jestem silniejszy, wiadomo. No i nie wkurwił teraz. W sumie Gliscora to nie wiem, czy ja miałem. Że Gliscora używałem nawet niedawno chyba. Nie pamiętam kiedy. Sunkern. Ty, no Sunflory nigdy nie używałem. Także Sunflora byłby git. A złapie cię. Zgadza. Zgadza się. Nie wiem, gdzie się Sunstone'a zdobywa, ale zaraz się dowiemy. No nie tak zaraz, pewnie zobaczę po, za, po odcinku, bo teraz mi się trochę nie chce. Nie chce mi się sięgać po myszkę, żeby sobie przeglądarkę włączyć i to zobaczyć. A ja może mam Sunstone'a już, tylko o tym nie wiem. Nie mam Sunstone'a, no. No ale wystawię Phanpy'ego i gościu ci wystawi Solrocka, no i weź go tak exp. Weź Pokemona X, we, weź w Pokemony w ogóle graj, no, no nie da się. Jeszcze tam ci ma, o, Rock Throw, czy tam Rock Slide, nie wiem co to było nawet. No i też go nie wystawię, bo w pierdol dostanie, no ja pierdolę.
To po Sandstone'a. Ej, zajebiście. A w ogóle się to zaczyna od Snorunta. W sumie przez tutaj nie ma takich stricte starterów. Do tego się Pokédex zaczyna od takiego Snorunta. No teoretycznie, no Pokemony po ewolucji przez Stone'a się nie uczą nowych ataków. Ale no teraz to w nowych generacjach chyba już tak nie ma. Jest sporo Pokemonów, które się mimo wszystko jakieś ataki nowe uczą. A jak jest w przypadku Sunflory, to nie wiem. Jeszcze mi się wydawało, że jak teraz walczyłem na Sunflorę, to że ona była jeszcze Fire. Także no nie wiem. Jakby była Fire typem, no to tak nie wiem w sobie co myślę na ten temat, czy on, jak ona jeszcze jest Fire. Ja się nie znam. Dobra, standardowa procedura, rozumiem, wpierdol trzeba mi spuścić najpierw. Wszystko jasne. Pan ewoluował na dwudziestym piątym czy na dwudziestym szóstym? Chyba na dwudziestym piątym. To jest Route siedem, czyli to już jest, to już jest inna droga. Jest Yangus, o kurwa, Yangus. Ja pierd- O, Baniri, fajnie, fajny Pokemon. Baniri to jest fajny Pokemon, tak nie wiem czy wiecie. Espurr, nie jest co, on jest psychiczno-fery? Nie, psychicznie jest tylko, on jest Kalos. Miał Sticka, w sumie też nigdy nie używałem. Nawet nigdy nie miałem nawet w myślach, żeby go użyć. To chyba nie ma nic jakiegoś takiego fajnego. O, jest Abra, no ale Alakazama dużo razy używałem. W sumie Lopunny byłoby ciekawym Pokemonem, żeby dodać do teamu. Myślę sobie, no chuj ci Lopunny, przecież to nawet nie jest jakiś inny Pokemon. Ale może to jakiegoś buffa dostała czy coś. Pewnie też Lopunny jest rzadko używanym Pokemonem. To też jest w sumie taki mój zamysł, żeby jakieś rzadko poke- rzadkie Pokemony poużywać. Znaczy rzadkie Pokemony. No, no rzadkie w tym sensie, że mało używane. Czy na Embora pewnie dużo osób miało w teamie. No i Metanga, znaczy no Metagrossa, czy też Garchompa, ale no starterów nie liczę do tego. Wiecie co, na chuj złapię. No chyba, że skryta walna. No i jest Baniri i ma Pechaberry. No i kurwa jeszcze ukradłem ją, nie? No to jest dwuwalka jakaś, to weźmy sobie tak. Ale w sumie... Nie, przygotowałem się do dwuwalki, po czym szedłem w jednego trenera. Nie, py- nie pytajcie. Sam bym chciał wiedzieć, czemu ja tak czynię. W ogóle kojarzę, że Shiny Stone'a, żeby Floette sobie ewoluować, że on był gdzieś tak pod jakimś mostem. Że była gdzieś taka lokacja, że był most i tam gdzieś jako taki ukryty item był. Nie pamiętam, przy którym dokładnie to było moście, ale może jak zobaczę ten most, to pomyślę sobie, to jest ten most. Tak, to jest ten most. Tak, jestem pewien, że to jest za ty, na tym kamieniu. Jestem przekonany, że to jest na tym ka- O, kurwa mać. To ty dajesz Snowful, Stuful. W pierdol spuścił. Łatwiutki taki. Nie chcę walczyć. Nie chcę walczyć, ale muszę. No co zrobisz? No, takie życie. Ty mi leczysz Pokemony. No i zajebiście. Sunshine. Fajną masz abilitkę, nie? Mam nadzieję, że po ewolucji jest inna. A czekaj, bo Banira w ogóle przez ten, przez Happiness, nie? Ja pierdolę.
No i czemu ty tak robisz? Czemu ty tak czynisz? A tego też Phantumpa mam jako trawiastego. I co z tego? W cipie to mam, to będę wymienił. Nie pamiętam, jak jest kolejna sala. To do, no jakby w lodowym mieście pamiętam, to będzie ta sala, ale kojarzę, że to myślałem, że od razu nie, że to będzie lodowa sala, to była chyba latająca. I że no Sunkern taki średni jednak by był. A w chuj z tym Sunkernem na razie. Na razie niech se siedzi, nie? Frost Mountain, tutaj też pewnie będą jakieś takie właśnie kamienne Pokemony, jakieś lodowe, pewnie też będzie coś. Albo nie będzie coś lodowe jeszcze. O, Ace, nie żyje. Jednak żyje. A i tak co, będzie z nami walczył pewnie. No a jak? Nie wiem, co on tam gadał, ale zjebany jest. O, Gabitę wystawiasz, tak? No to ja ci wystawiam tak. I to chuja daję, bo mi go zajebiesz teraz. Tak też można zrobić, jak najbardziej. No i ty chuju. Gabite, no i kurwa zostaje coś pierdol. Czemu ty masz tylko trzy Pokemony, gościu? Chuj w dupę w ogóle, pierdol się. Do ciebie to powiedziałem. Co oglądasz to? Tak, to do ciebie było. No, Leafstone. S. Czemu się cieszę z Leafstone'a, pomyślicie? Nie wiem. No i czemu się odwracasz, gnoju? Patrz się na mnie i walcz. Razor Leaf. Razor Leaf. Razor Leaf. Ja, ja go musiał zajebać trzema Razor Leafami, gdzie on po prostu jednym Razor Shellem mnie prawie zajebał. Screech. To ja swoim Pignitem ci rozjebię teraz. No i przeżyjesz, nie? Ale mam S. To taki S. O! Już? Myślałem, że on gdzieś trzydziesty któryś. No dobra, jak tak wcześnie w ogóle to też git. Czemu to jest Cryogonal? Weź mnie, puść. Puść mnie. Puść mnie! Gwałci mnie i mnie wtedy pozwoli pójść. No, nie mogę. Big Blast. Uderz mnie, uderz mnie! Uderz... O ty gnoju. Myślałem, że mnie uderzy, jak będę miał Big Blast, to Berna dostanie. No ale nie, no po co? Po co atakować? Atakować? Bez sensu. Razor Focus? Pewnie. Magiczny liść. Jezu. Niby Razor Leaf tak teoretycznie więcej powinien być, no bo ma większą szansę na kryta. W dupie to mam. Bulldozer. Chyba koniec jaskini, tak. Ale my jeszcze chcemy sobie pójść tutaj. Chcemy sobie tu pójść. O, leczysz Pokemony. No i to mi się podoba. Nawet ci trzeba spierdol spuścić, rozumiem. Chansey. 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 Co z boga, to się też sobie nic nie zrozumieliście i bardzo dobrze, bo o to chodziło. W tej lokacji się będzie trzeba też trochę nałazić, kurwa. To jest trochę też i fajne, że będzie trzeba tyle łazić. Ja tu chcę content robić, nie? Z grania w gierkę komputerową. A ja chodzić muszę, nie? Każą. Wymagają ode mnie łożenia. No i po co? No i po co? No właśnie. Co nie wiem, po co walczę z tymi trenerami, jak już mam teraz tego level capa i tego, ale Tego, no nie wiem. Okej, czyli mam skoczyć pięćset pięćdziesiąt pięć razy. Naprawdę kiedyś zrobię po prostu live'a z tego i będę po prostu tak se skakał. <laughs> Ewentualnie jak będę wiedział tak dosłownie co nagrać, to wtedy jakiś odcinek zrobię poboczny czy coś i z tego wtedy, wtedy sobie to zrobię. Brajnuj chuja! Let's go! Lux Incense. No, nie wiem co robi ten incense, ale nie chcę mi się go, nie chcę mi się go standardowo sprawdzać. I czy się nie domyślaliście. Domyśleliście? Domyśliliście? Jak się mówi? Nie wiem jak się mówi. Nie umiem polskiego. Boże drogi. Powinienem zacząć, nie wiem, po chińsku nagrywać, to bym się może chińskiego nauczył przy okazji. No to by było no ciekawe. Japoński bardziej. Wolę anime, to nie wiem, może anime bez napisów oglądał. Byłoby to ciekawe doświadczenie. Cześć Staraptor. Crater Town? O, dobra, no trzeba chodzić po tym domku, nie? O, versus Seeker. No i widzicie, tu warto było przyjść. Mi się strasznie nie chce łazić tylko po tych domkach, to jest właśnie problem. O, Ice Puncha mogę się nauczyć. A zamiast takla wezmę. Czemu nie? Jeśli sobie po chuj ci Ice Punch na tym. Nie wiem, co się stało teraz, ale po co ci Ice Punch na tym, tym gościu? Ja wam powiem, nie wiem. A tak o, żeby miał jeszcze jeden typing. Yy, Onix za Elektroda. Onix za Elektroda to jest dziwny trade trochę. No chyba to jest jakiś ten, jakiś słowiański, no to wtedy, wtedy trade jak najbardziej. Okej, no i ten gość mi Rock Smasha dał. Znaczy Rock Smasha już mam na to kanonie, także to wywalone w to. Ale no dobra. I to pewnie, a bo to było chyba tak, że w każdym mieście, znaczy w każdym mieście. To w którymś mieście jest właśnie taki gościu, że on ci daje H M A. Także to chyba jest też po to, żeby właśnie zwiedzać sobie te miasta. Się nawet zmuszają do tego, nie może. A to jest Candice! Okej, to jest Candice ta, z Sinnoh, ta liderka. Dobra, nie chcę, nie gadaj, nie, cicho bądź, nie, już. Boże się. To był błąd. Ja spróbuję może ją pokonać, sobie tą liderkę. Teamu nie mam totalnie przygotowanego, no ale w dupie to mam. Mamy Dexnawa, okej. A może też tak tacy liderzy byli w poprzednich miastach, tylko ich nie zauważyłem jakoś, albo nie zwróciłem na to uwagi. Ale jakby byli tacy, to bym pewnie z nimi walczył, także to chyba nie ten. Piloswine, no to bym wystawił na Piloswine'ika. Bym do Fana wystawił po prostu Rolatas nastakował, albo Pignite to samo. Ale chyba wystawił Sfila po prostu i Brain. Czemu to aż trzydziesty trzeci poziom, ty? Ej, spokojnie tam. To się coś nie pomyliło w głowie? Że taki poziom posiadasz? Naprawdę duży poziom. Ale to tak naprawdę mówię. No trzydziesty to już tak wystarczająciej. Nie wiem, co ja teraz powiedziałem. Okej, masz jakiegoś freeze dry'a. Nie wiem, no przejebałem tą walkę, no co zrobisz? Na pewno bym tą walkę nawet mógł wygrać, ale sobie zrestartuję to. No może po sali po prostu to nie przyjdę. Spróbuję pokonać wtedy. Nie wiem, czy tutaj na przykład Rock Smasha nie trzeba było użyć, albo Strength'a nawet. Dobra, to idziemy na tą salę. No wydaje mi się, że ta sala była latająca. Ta, jest latająca. Już widzę po tym wiatraku. Jak jest latająca, to w sumie na tej sali mi się Pignite nie przyda za bardzo. Ale co tam. A czekaj, bo to jest w sumie sala, nie? Tutaj pewnie też jest jakiś ten gimmick. W każdej walce jest permanentny, jest permanentny tailwind. Także każdy Pokemon jest po prostu szybki.
No to w sumie to nie jest jakiś, znaczy no jest taki permanentny tailwind dla po prostu latających Pokemonów. Także po prostu Toucanon zawsze będzie szybki, na przykład Honchkrow będzie jeszcze szybszy niż jest i tak dalej. Także no to chyba nie jest jakaś, jakiś trudny w sumie gimmick, co niemiłosiernie utrudnia tą salę. Się już jej przejść nie da. Jakbym trafił atakami, to by może było łatwiej. Ale łatwo Berna masz szmato. Czemu gościu ma Starly, Pikipeka i Spearowa? Bez sens. Bez sensu. Nie wiem, no mógłbym tego Toucanona wyleczyć. Znaczy Pepeki ma w sumie, to mogę go tylko jakkolwiek wyleczyć troszkę. Już lemoniadą czy coś. E, dobra, no to to jest latająca sala i tu pada śnieg. Nie wiem, czy ten śnieg będzie w walce. Czy no śnieg, to się domyślę, pewnie to jest hail. Dobra, nie wiem, zacznę z Donphanem po prostu i Donphanem spróbuję rolloutem. To może dużo trochę Pokemonów zdejmę z tych z dwa trzy. Dobra, to wydaje mi się, jak po prostu te cutscenki usunięte w ustawieniach, to po prostu nie ma tych pier- tego pierdolenia na początku, tylko od razu do walki lecimy. I czemu ty zaczynasz z Doduo? Czemu ty Doduo nie masz? A czekaj, to jest dwudziesty dziewiąty poziom, do Doduo będziesz trzydziesty któryś. No to dobra. Rollout. Dobra, jest pierwszy Pokemon podnięty. Gliscor. No Gliscora to chyba Donphanem nie zabije trzecim rolloutem, ale zobaczymy może. Będzie szybszy, ale okej, trafimy. Nie dobiję go raczej. Aj kurwa, myślałem, że z pół nawet zabiorę. No to troszkę mało. Wystawiłem tą Kanona albo Sfila, ale domyślam się, że pewnie ma jakiegoś yy, Rock Slide'a albo coś. A chuj z tym. Będę raczej szybszy, także okej, albo tak też może zrobić. Nie za fajnie trochę. Mogę M-Trusta użyć? Nie mogę, to chuja dało mi w sumie. Pierdol tylko dostaję teraz. Czemu się tutaj kompromituję w tej walce? Czemu na przykład może po prostu ja z tej walki wyjdę czy coś? Dobra, Gliscor. On pewnie ma jakiegoś Night Slasha, nie? Ale nie ma Night Slasha, ale wydaje mi się, że łatwo. Okej, no i nam pokaże, że tak, okej. No i teraz nam odblokowała tego, tego. To gówno. Nie mam iść tutaj. Jeśli domyślam, pewnie muszę tędy przejść. Albo Dehara? Nie, Deharze nie byłem. Domyślam się, że pewnie muszę tędy przejść jakoś, a to jest Waterway, ale to pewnie będę musiał tędy przejść. I w te to. Okej, czyli pewnie będę musiał przejść tak o, naokoło, do, dotąd, to du dużo drogi czeka, oj, oj, oj. Dobra, nie wiem, czy dam radę jakoś przejść jakimś tym, jakoś tym ekspresem tak, żebym yy, sobie mógł zdobyć tego, tego Shiny Stone'a. Tak, teraz mogę tędy przejść, oczywiście Pokemon dziki. Aha, co się stało? Okej, za, za dużo spacji chyba. Nie wiem, wyszedłem, jakaś cutscenka się... Znaczy, stał gościu, zniknął gościu, teraz ten się pojawił. Ja ekspresem nagle do Farshore zaszedłem, gdzie... Myślałem, że będą się naokoło zapierd... Ale i tak tam muszę zapierdalać. No to... Chuj w dupę.